Więc mówimy tutaj o opodatkowaniu między 19 a 23%. Wyobraźmy sobie teraz firmę, która jest warta chociażby 100 milionów złotych i właściciele chcą ją sprzedać. Wówczas gdyby sprzedawali ją jako osoby fizyczne, to zapłacą podatku dochodowego w przybliżeniu niecałe 23 miliony złotych. Kolejnym dochodem, który przedsiębiorcy czy osoby zajmujące się biznesem często osiągają, to jest dochód z czynszu najmu, czynszu dzierżawy. Najczęściej będzie to wynajmowanie bądź dzierżawienie nieruchomości. Dzień dobry, zapraszam Państwa na odcinek dotyczący Fundacji Rodzinnej. W tym wideokomentarzu powiemy wszystko, co jest Wam potrzebne do tego, żebyście wiedzieli, co to jest Fundacja Rodzinna. Nazywam się Dawid Rejmer, jestem sukcesorem i partnerem w Kancelarii Finansowej LEX. Zapraszam. Witam Państwa w naszym wideokomentarzu do ustawy o Fundacji Rodzinnej. W tym materiale powiem, jak są opodatkowane dochody Fundacji Rodzinnej i jakie są najczęstsze kategorie dochodów, które fundacje rodzinne mogą osiągać. Jeżeli chodzi o taką rzecz ważną, to są dochody z papierów wartościowych, czyli mówimy tutaj o sytuacji, w której fundacja rodzinna kupuje sobie akcje, obligacje, fundusze, ETF-y, cokolwiek, co jest papierem wartościowym i sprzedaje to z zyskiem albo otrzymuje z tego tytułu dywidendę, ale mówimy o dochodzie z papierów wartościowych. Jak taki dochód będzie opodatkowany? No, gdybyście Państwo dzisiaj kupili na przykład obligacje Skarbu Państwa, albo gdybyście kupili akcje na WIG20 i sprzedali je z zyskiem, to zapłacicie wówczas 19% podatku dochodowego. Jest on czasami nazywany podatkiem Belki, chociaż pewnie niesłusznie obciąża wyłącznie byłego premiera. Jeżeli chodzi o fundację rodzinną, to tutaj jest dobra informacja, dlatego że dochód z tego źródła, czyli mówimy tutaj o dochodzie z papierów wartościowych, będzie opodatkowany stawką 0%. Tak, czyli fundacja rodzinna, która osiąga dochód z tego tytułu, nie zapłaci żadnego dodatkowego podatku. To jest bardzo ważna informacja, dlatego że jeżeli ktoś chce inwestować na giełdzie, chce inwestować w papiery wartościowe, to nie ma tego pomniejszania zysku za każdym razem, kiedy realizuje transakcję. Szczególnie jeżeli ktoś inwestuje często, czyli wykonuje te operacje nie raz na rok, nie raz na kwart, nie raz na kilka lat, tylko wykonuje w cyklach na przykład tygodniowych, miesięcznych, a niektórzy nawet dziennych. Wówczas każdy zysk zrealizowany wraca do fundacji rodzinnej, nie jest pomniejszany na podatek dochodowy i może być dalej reinwestowany. Drugą kategorią dochodu to jest właśnie dochód z dywidend oraz sprzedaży udziałów i akcji. I to jest bardzo ważna kategoria głównie dla osób, które mają swoje biznesy, mają swoje firmy, takie, które są prowadzone w formie spółek kapitałowych. Dzisiaj jest tak, że taki dochód wypłacony czy ze spółki z o.o., czy ze spółki akcyjnej, czy z prostej spółki akcyjnej jest standardowo opodatkowany 19% podatkiem, czyli mówimy tutaj o podatku od dywidendy. Tak samo, jeżeli chodzi o sprzedaż takich udziałów bądź akcji, które nie są w ogóle notowane na żadnej giełdzie, tylko są akcją bądź udziałem spółki z o.o. czy spółki akcyjnej, która nie jest notowana na giełdzie, wówczas osoba, jeżeli sprzedaje osoba fizyczna, to zapłaci z tego tytułu podatek dochodowy 19%, plus dodatkowo zapłaci jeszcze od tego daninę solidarnościową, jeżeli zarobi powyżej miliona złotych, a często przy sprzedaży spółek właśnie takie kwoty tam padają.
Więc mówimy tutaj o opodatkowaniu między 19 a 23%. Wyobraźmy sobie teraz firmę, która jest warta chociażby 100 milionów złotych i właściciele chcą ją sprzedać. Wówczas gdyby sprzedawali ją jako osoby fizyczne, to zapłacą podatku dochodowego w przybliżeniu niecałe 23 miliony złotych. A jak to wygląda w fundacji rodzinnej? Tutaj również dobra informacja, dlatego że fundacja rodzinna, jak osiągnie taki sam dochód, te same 100 milionów, to również z tego tytułu zapłaci 0% podatku dochodowego. Czyli mówimy o tym, że jeżeli ktoś myśli o tak zwanym exicie, czyli o wyjściu z biznesu, chce już sprzedać swoją spółkę, swoją firmę, to fundacja rodzinna jest bardzo dobrym instrumentem prawnym do tego, żeby taką operację przeprowadzić. Oczywiście nie można tego robić z założeniem obniżenia opodatkowania i obejścia przepisów prawa podatkowego, ale jeżeli ktoś myśli o tym w długiej perspektywie czasowej, czyli ma udziały bądź akcje w takiej fundacji rodzinnej i następnie na pewnym etapie jej funkcjonowania decyduje się te udziały, akcje sprzedać i dalej ta fundacja służy temu, żeby taki majątek inwestować, to wówczas będzie mógł skorzystać z takiego rozwiązania. Kolejnym dochodem, który przedsiębiorcy czy osoby zajmujące się biznesem często osiągają, to jest dochód z czynszu najmu, czynszu dzierżawy. Najczęściej będzie to wynajmowanie bądź dzierżawienie nieruchomości. Jeżeli dzisiaj wyobrazimy sobie, że którykolwiek z Państwa wynajmuje takie nieruchomości, to najwięcej osób jest opodatkowanych tak zwanym PIT-em ryczałtowym, który wynosi 8,5% od przychodów, tak? Czyli osiągamy przychód z wynajmowania nieruchomości, płacimy od przychodu 8,5%. To jest ważne to słowo przychód, czyli nie pomniejszamy tego przychodu o żadne koszty, czyli jeżeli mamy na przykład nieruchomość, to nie pomniejszamy tej nieruchomości o odpisy amortyzacyjne, nie pomniejszamy o koszty, które płacimy do wspólnoty, o energię elektryczną, o pewne wydatki, które są związane z taką nieruchomością. Czyli bierzemy sam przychód, czyli to, co wynajmujący nam płaci i płacimy z tego tytułu 8,5%, a jeżeli zarabiamy powyżej 100 tysięcy złotych, to ta stawka rośnie do ponad 12%. Jak to jest w fundacji rodzinnej? W fundacji rodzinnej taki dochód jest opodatkowany stawką bardzo korzystną, a mianowicie nadal jest to stawka 0%. Tak? Czyli mówimy o tym, że fundacja rodzinna może kupić nieruchomości, może je wynajmować i z tytułu dochodów z czynszu najmu dzierżawy nie będzie płaciła podatku dochodowego. Ostatnią kategorią, którą tutaj chciałbym omówić, jest dochód z lokat bankowych. Fundacja rodzinna może założyć sobie lokatę bankową, może wynegocjować z bankiem warunki, może skorzystać z warunków, które proponowane są często w private bankingu i dochód z takich obligacji standardowo, jak Państwo wiecie, jest opodatkowany 19% podatkiem, który bank pobiera i wypłaca już odsetki pomniejszone o ten pobrany podatek. W przypadku fundacji rodzinnej to opodatkowanie również jest korzystne, dlatego że taki dochód z tytułu lokat, które są w banku, również jest opodatkowany stawką 0%. Więc jak Państwo widzicie, fundacja rodzinna to jest taki instrument, który swobodnie może zarządzać swoim majątkiem i tak długo jak tym majątkiem obraca, zarabia, tak długo tak naprawdę nie płaci podatku dochodowego.